Sali Sejmowej.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, w lipcu mija 117 lat od powstania zorganizowanego ruchu ludowego.
Proszę.
Dlatego też pozwolę sobie kilka chwil <clears throat> poświęcić nad historią polskiego ruchu ludowego, zdając sobie sprawę z tego, że w jednym oświadczeniu niemożliwe to zmieszczenie akurat całej karty historii, więc postaram się to rozłożyć na raty. Otóż 28 lipca 1895 roku w Rzeszowie w gmachu Sokoła, obecnie teatr imieniem Wandy Siemaszkowej, na zjeździe delegatów chłopskich okręgowych komitetów wyborczych, w którym uczestniczyły 84 osoby, utworzono Stronnictwo Ludowe w Galicji, pierwszą na ziemiach polskich polityczną reprezentację chłopów. Stronnictwo to miało poprowadzić chłopów do uobywatelnienia, do wolności narodowej i równości społecznej. W ten sposób rozpoczął się nowy etap dla chłopów wsi Polski. Polski Ruch Ludowy to jedna z najstarszych formacji politycznych w Europie, która była ważną częścią składową procesu historycznego. Ruch Ludowy był jednym z trzech wielkich obozów politycznych obok narodowego i socjalistycznego, które wywarły największy wpływ na losy narodu i państwa w XX wieku. W czasie 117-letniej działalności Polski Ruch Ludowy zawsze manifestował swój narodowy charakter, odwoływał się do tradycji niepodległościowych, demokratycznych i chrześcijańskich. W ruchu ludowym najwyższymi wartościami były i są człowiek i sprawiedliwość społeczna. Na przestrzeni 117 lat swej historii ludowcy prowadzili działalność w około 50 różnych partiach politycznych. Ruch ludowy to jednak nie tylko partia polityczna, ale także znaczący ruch społeczny. Wiele organizacji społecznych, gospodarczych, kulturalnych i oświatowych, które orientowały się politycznie na system wartości reprezentowany przez ludowców. Do organizacji tych należały kółka rolnicze, spółdzielczość, straże ogniowe, chóry, amatorskie zespoły artystyczne i teatry ludowe, Ruch Młodowiejski, Związek Młodzieży Wiejskiej Wici, Związek Młodzieży Wiejskiej Siew, Polska Akademia Młodzież, Polska Akademicka Młodzież Ludowa, Uniwersytety Ludowe, Szkolnictwo Rolnicze i wiele innych. W sumie ponad 100 różnych organizacji. Prowadząc szeroką działalność organizacyjną, partie ludowe w znacznym stopniu przyczyniły się do wzrostu świadomości narodowej, społecznej i politycznej mieszkańców wsi. Czerpiąc nauki z doświadczeń wyborczych i kształtując na przestrzeni dziesięcioleci specyficzne cechy i wzorce osobowe ludowców i wiciarzy, chłopski ruch polityczny przetrwał najtrudniejsze okresy w dziejach, mimo że wielokrotnie różne niszczące procesy doprowadzały do jego rozbicia. W potrzebie wśród ludowców zawsze zwyciężała idea jedności w myśl propagowanego przez nich hasła „w jedności siła”.
Ludowcy z wielką determinacją realizowali trzy zasady sformułowane przez Wincentego Witosa. Pierwsza i najważniejsza to utrzymanie niepodległości państwa i jego potęgi. Druga to staranie się o wprowadzenie w pełni w życie demokratycznego ustroju naszego państwa. A trzecia to stała i trwała obrona praw obywatelskich i swoich ludowych interesów. Dla ruchu ludowego najwyższym dobrem narodu polskiego zawsze była wolna, suwerenna i demokratyczna ojczyzna. Interes państwa ludowcy stawiali ponad interes własnej chłopskiej warstwy, wielokrotnie dając dowody miłości, przywiązania i poświęcenia dla ojczyzny zarówno w latach wojny, jak i pokoju. Ruch ludowy i polscy chłopi walkę o podstawowe dobro ojczyzny, jej polityczną i państwową niepodległość z wielkim poświęceniem i determinacją podejmowali wielokrotnie. Wkład działaczy i ugrupowań chłopskich w roku 1918 w odrodzenie Polski, odzyskanie niepodległości i tworzenie nowych struktur państwa był ogromny. To właśnie polscy chłopi i rząd obrony narodowej kierowany przez Wincentego Witosa przyczynił się do obrony państwowości, odrodzenia Polski zagrożonej rewolucją i najazdem bolszewickim w 1920 roku. Mając głębokie poczucie współodpowiedzialności za Polskę, ludowcy wnosili swój wkład w tworzenie fundamentów silnego państwa i kształtowanie życia narodu w myśl zasad demokracji, społecznej sprawiedliwości oraz wprowadzenie postępowych reform społecznych i politycznych. W pierwszych sejmach II Rzeczypospolitej chłopi stanowili najliczniejszą grupę wśród posłów. Sejm Ustawodawczy uchwalił w 1921 roku najbardziej demokratyczną w ówczesnej Europie konstytucję, tak zwaną konstytucję marcową, w której opracowanie wielki wkład włożyli ludowcy. Wincenty Witos trzykrotnie piastował urząd premiera w latach 1920, 23 i 26. W pierwszych sześciu ekipach rządowych ludowcom powierzono 19 tek ministerialnych. Chlubą polskiego parlamentaryzmu był polityk ludowy, marszałek Sejmu w latach 22-28 Maciej Rataj. To on dwukrotnie ratował Polskę od wojny domowej. Raz po tragicznej śmierci Gabriela Narutowicza, drugi raz po przewrocie majowym Józefa Piłsudskiego w 26 roku. Panie Marszałku, Wysoka Izbo, w związku z czasem, który mi się zakończył, przeznaczony na oświadczenie, dalszą część przedstawię na następnym posiedzeniu. Dziękuję bardzo.